Cześć, z tej strony Klaudia Kupiec i dziś sobie pogadamy na temat Waszych założeń na mój temat. Jakiś czas temu na Instagramie poprosiłam Was, abyście mi napisali, jak Wam się wydaje, jaka ja jestem, jakie mam przekonania i tak dalej. Bo niestety ja mam jakiś taki problem z Instagramem, że nie do końca trafiają do mnie te krótkie treści. Ja też w tym się za bardzo nie odnajduję. Czułam, że te storiesy musiały być krótkie, szybkie i nie mogłam się tam za bardzo rozgadać. I one wiadomo, że też bardzo szybko znikały, więc ktoś wchodząc na mój profil też nie do końca wiedział, jaką ja w ogóle jestem osobą. A w dodatku, no ja też nie jestem jakoś super aktywna na Instagramie, nie relacjonuję swojego życia tam od A do Z, bo zawsze przerażały mnie te tysiące kafelków na górze i ja najchętniej bym to przeklikała. Więc cieszę się, że jestem tutaj na YouTubie i możemy sobie pogadać. Trochę tak, wiecie, bardziej otwarcie i trochę bardziej się rozgadać i będziecie mogli sobie to obejrzeć podczas gotowania, sprzątania czy robienia czegokolwiek. Ja tutaj mam taką małą ściągę z tymi waszymi założeniami, wybrałam ich kilkanaście i się do nich odniosę, albo zdementuję, albo potwierdzę, że rzeczywiście tak jest. Możecie się teraz rozsiąść z kubkiem herbaty, kawy i przechodzimy do waszych założeń na mój temat. Pierwsze, wstydliwa, nie wychodząca przed szereg. Kurczę, z tym raczej nie mogę się zgodzić, bo wydaje mi się, że jestem naprawdę odważna. Nawet ostatnio Daiji, wymieniając moje supermoce, powiedział, że jestem bardzo odważna i też tak uważam, bo nie mam problemu, żeby zagadać do kogoś, żeby podejść do kogoś przypadkowego na ulicy i też często staram się tak sobie sama udowodnić, że jestem odważna, robiąc jakąś szaloną rzecz typu rzucenie pracy z dnia na dzień, czy właśnie jakieś podjęcie takiej nagłej, spontanicznej decyzji. Drugie założenie, miałaś wady zgryzu, maskowanie wady aparatem, być może progenia. Tak, no ja miałam wady zgryzu, w podstawówce to miałam serio szufladę, bo ja miałam coś takiego i no nie wyglądało to najlepiej. Ja też nie miałam jakiegoś kompleksu z tym związanego, no bo wtedy byłam dosyć młoda, ale moi rodzice w miarę szybko zareagowali i wtedy założyli mi taki aparat ruchomy na zęby. Ja nie mogłam się odzywać, co w moim przypadku było naprawdę <laughs> ciężkie, żebym się nie odzywała w domu i miałam taki aparat, który był na górę i na dół jednocześnie, czyli w ogóle nie mogłam otwierać buzi. No i nosiłam go sobie przez kilka lat. Ta wada mi rzeczywiście się poprawiła. Potem nosiłam taki osobny aparat na górę i na dół. No i w pewnym momencie jakoś olałam totalnie ten aparat, przestałam go nosić, no i wada mi trochę wróciła, ale nie do takiego stopnia, jak miałam przed, a miałam zęby na sobie.
No i cały czas nie wiem, czy to była progenia, czy to nie była progenia, bo tak naprawdę żaden ortodonta nie powiedział mi, że mam progenię i się kwalifikuje do leczenia, do operacji tak w zasadzie. I moja ortodontka zaproponowała właśnie leczenie aparatem. Nie jestem pewna, czy to był kamuflaż, wydaje mi się, że był to kamuflaż i możliwe, że miałam tę progenię, no ale nie miałam takiego jasnego stwierdzenia od kilku ortodontów, do których chodziłam, więc ciężko mi powiedzieć, ale no miałam wadę zgryzu i mam ją trochę zakamuflowaną. Trzecie założenie na mój temat to to, że jestem introwertyczką. No i z tym totalnie nie mogę się zgodzić, bo myślę, że dużo, dużo, dużo bardziej jestem ekstrawertyczką. Bardzo lubię otaczać się ludźmi, bardzo lubię wychodzić w ogóle do ludzi. Może niekoniecznie nawiązywać takie, wiecie, znajomości bardzo bliskie, przyjacielskie, no bo mam swoją grupę przyjaciół, dla których często i tak nie mam czasu i lubię się nimi otaczać, więc niekoniecznie lubię szukać jakichś nowych przyjaźni, ale bardzo lubię poznawać ludzi i myślę, że jestem dużo bardziej ekstrawertyczką. Mnie też bardzo ładuje to, że wychodzę z domu, otaczam się właśnie jakimiś ludźmi, czy robię jakieś nowe rzeczy, czy nie wiem, idę na zdjęcia, tak jak właśnie teraz jestem po jednej sesji i to mnie tak bardzo mocno ładuje, więc myślę, że dużo bardziej jestem ekstrawertyczką niż introwertyczką, ale są sytuacje, że lubię posiedzieć sama w domu i lubię się tym cieszyć, że mogę sobie poleżeć, poodpoczywać, czy czytać książkę, oglądać film i zająć się totalnie sobą, bo chyba ciężko jest też być tak w 100% ekstrawertykiem czy introwertykiem. Ale myślę, że gdybym miała tak procentowo to rozłożyć, no to dużo bardziej jestem ekstrawertyczką. Czwarte założenie to, że jestem sympatyczna, konkretna, szczera, otwarta, ale nie dam sobie w kaszę dmuchać. To zacznijmy od początku. Sympatyczna. Ja w ogóle z tym określeniem sympatyczna mam jakiś taki problem. Mam wrażenie, że jak mówię, że ktoś jest sympatyczny, to za bardzo tak nie wiem, co o tej osobie powiedzieć pozytywnego, więc tak mówię, no sympatyczna. Nie wiem, czy też tak macie, ale dla mnie to słowo ma taki różny wydźwięk. Ja domyślam się, że tutaj to miało być miłe, więc jakby, wiecie, bez spiny. Konkretna, szczera, otwarta. Kurde, no chyba tak jest. Ja myślę, że jestem bardzo konkretna i bezpośrednia i myślę, że większość moich znajomych się o tym przekonało nie raz i nie dwa, bo nie mam problemu, żeby bezpośrednio i tak wprost powiedzieć, że jakieś zachowanie mi się nie podobało, czy że nie chcę, żeby ktoś się do mnie tak odzywał, czy że ta osoba robi coś źle, czy robi coś super, więc ja lubię konkrety. Też jak opowiadam jakieś historie, to lubię tak wiecie, konkretnie. Nie lubię tak się rozwodzić i przez 2 godziny opowiadać historię, która mogłaby trwać 15 minut.
Wiecie, też nie chcę, żeby ten film wyszedł jakiś taki <laughs> narcyzowy, ale no jestem otwarta, jestem też szczera, zawsze staram się jak najmniej kłamać, no bo wiadomo, że każdy jakąś tam głupotę walnie, ale staram się bardzo zwracać na to uwagę, no i nie dam sobie w kaszę dmuchać, no to prawda. Ja mam coś takiego, że też bardzo łatwo rezygnuję z jakichś takich znajomości, jeśli ktoś mi mocno podpadnie, no to ja tam gdzieś tej osobie przebaczam, ale nie mam potrzeby, żeby dalej z nią utrzymywać kontakt i staram się też jasno stawiać granice. Jeśli coś mi się nie podoba, to wolę o tym powiedzieć, żeby wszystko było jasne, niż potem obgadywać za plecami. I tak, lubię w ogóle też konfrontować, jeśli coś mi się nie podoba. Lubię od razu zwrócić uwagę, bo nie lubię w sobie trzymać jakiegoś takiego żalu. Nie lubię tego, że po prostu mam w sobie jakiś problem i nie mogę go powiedzieć na głos. Wolę go powiedzieć, wyrzucić to z siebie, niż żeby gdzieś tam we mnie się to tak nagromadzało i żeby był taki efekt kuli śnieżnej, że potem wybucham i wyrzucam z siebie wszystko. Bo też lubię, jak ze mną tak ludzie postępują, bo dużo bardziej lubię wiedzieć na bieżąco, że coś robię źle, żeby móc to poprawić, a nie po fakcie usłyszeć lawinę jakichś totalnych przykrych słów. Piąte założenie. Wydaje mi się, że jesteś typową kobietką, co nie lubi się przemęczać, często narzeka na większy wysiłek, w szkole nie lubiła WF-u itp. No i z tym raczej nie mogę się zgodzić, bo tak naprawdę od dzieciństwa byłam gdzieś związana ze sportem. Ja przez 7 lat tańczyłam od 5, 6 roku życia i też bardzo lubiłam ćwiczyć na WF-ie, a w szczególności bardzo lubiłam się rozciągać, robić sobie rozgrzewki, no bo też na zajęciach tanecznych robiłam szpagat, sznurek i inne różne figury, więc bardzo lubiłam rozciąganie i w zasadzie cały czas to lubię i gdzieś to tam mi zostało. No i też w podstawówce jeździłam na zawody z kosza. Ja wiem, że może Wam się to wydawać głupie, bo jestem niska, ale no tak, jeździłam na zawody z kosza i nawet ja uważałam, że to była moja zaleta, bo gdzieś tam mogłam sobie przemknąć pomiędzy tymi bardzo wysokimi dziewczynami. A też lubiłam ten, wiecie, dwutakt, zawsze mi to dobrze szło i tak dalej, więc myślę, że lubiłam WF. Może coś się zmieniło w pierwszej liceum, bo tam WF był jakiś totalnie odjechany, wiecie, robienie pompek, nie zrobisz pompek, iluś tam to jedynka i tak dalej, no to tego rzeczywiście nie lubiłam i czasem wykorzystywałam sytuację, że o, niby mam okres, żeby nie ćwiczyć, a tak naprawdę siedziałam i sobie odrabiałam jakieś lekcje. Ale już w drugiej liceum, myślę, że ta pierwsza liceum była taka najgorsza, a w drugiej liceum już na nowo powróciłam do ćwiczenia na WF-ie, bo zmieniłam szkołę i ten WF był dużo, dużo bardziej przyjemny. Każdy robił co chciał, jedni mogli sobie biegać, grać w kosza, grać w siatkówkę, grać w ping-ponga i tak dalej. I to było super, że mieliśmy taką możliwość wyboru i nie było też takich ocen za właśnie robienie jakichś pompek. No ja w pompkach jestem beznadziejna.
A co do sportu teraz, czy nie lubię się przemęczać, no to też nie mogę się zgodzić, bo 2 razy w tygodniu chodzę na zajęcia taneczne, tylko teraz tańczę coś zupełnie, zupełnie innego. Możliwe, że mogliście to widzieć w moim ostatnim weekly vlogu. No i chodzę na hip-hop, a w piątki chodzę na kickboxing. Za jakiś czas mam zamiar chodzić na kickboxing 2 razy w tygodniu, więc chyba jednak lubię się przemęczać i lubię ten stan totalnego wykończenia, zmęczenia, a jednocześnie ogromnych endorfin w organizmie. No. Szóste założenie na mój temat to, że nie lubię dzieci. No i to prawda, nie lubię dzieci i do dzisiaj się ze mnie śmieję, że większość dzieci to są według mnie bachory, no i tak to <laughs> wygląda. Lubię dzieci, które są gdzieś tam w moim bliskim otoczeniu. Ja też całe życie raczej nie miałam małych dzieci w swojej rodzinie, więc też nie miałam jakiejś takiej większej relacji. Zwykle moja styczność z dziećmi ograniczała się do galerii handlowych, gdzie te dzieci często są nieznośne, czy do samolotów i tak dalej, i tak dalej. Ale już jak pojawiły się dzieci w mojej rodzinie, czy gdzieś tam w bliskim otoczeniu, no to takie dzieci są spoko, szczególnie jak są dobrze wychowane, bo myślę, że to jest dużo bardziej kwestia wychowania, a nie konkretnie tego dziecka. Ale coś, co jeszcze mi teraz się przypomniało, to jak było zawsze jakieś niedobre dziecko w kolejce w jakimś sklepie czy coś takiego, albo w komunikacji miejskiej, to ja robiłam taki wzrok i większość dzieci się nagle uspokajało i miało już takie, wiecie, <laughs> zabierało, bo nie wiedziało, co się dzieje, bo prawda jest też taka, że dużo dzieci się mnie bardzo boi, kiedy widzi moje oczy i nawet pamiętam, że jedno dziecko tam znajomej powiedziało, że boi się tej cioci z wielkimi oczami, więc no też mam taki chyba wpływ na dzieci, no mam duże oczy i nic z tym nie zrobię. Czasem to rzeczywiście wykorzystuję. No, nie lubię dzieci, ale to gdzieś tam w moim otoczeniu lubię. Nawet mojego siostrzeńca to ubóstwiam. Teraz tak tematycznie, kolejne założenie, siódme, to, że nie chcę mieć swoich dzieci. To nieprawda, bo chciałabym mieć bardzo dwójkę nawet dzieci, o ile je polubię. <laughs> Nie no, swoje mam nadzieję, że będę lubić. Szczególnie, że słyszałam, że dużo osób, które mają swoje dzieci, to nie lubią innych dzieci i to nie jest coś takiego niesamowitego, że nie wiem, jesteś matką, a nie lubisz innych dzieci. Nie musisz od razu uwielbiać wszystkich, szczególnie kiedy widzisz, że wiele z nich nie jest wychowanych. <laughs> Więc chciałabym mieć dwójkę dzieci. Sama mam rodzeństwo i bardzo to doceniam, bardzo się cieszę z tego powodu i nie wyobrażam sobie, żeby jakbym już miała mieć jedno dziecko, to żeby to dziecko nie miało rodzeństwa. Ósme założenie na mój temat to, że jestem ambitna i poukładana. Jeśli chodzi o ambicje, no to myślę, że rzeczywiście mam wysokie, Ale z tym poukładaniem, no to też nie przesadzajmy. Lubię być gdzieś tam zorganizowana, lubię sobie zapisywać w kalendarzu, w telefonie, co mam do zrobienia, kiedy i tak dalej. Ale no są sytuacje, że mi się po prostu nie chce, albo że olewam ten mój kalendarz, jeśli coś nie jest super pilne, więc no tak różnie bywa z tym poukładaniem. Chciałabym być poukładana, czasem staram się być poukładana, ale często jestem po prostu roztrzepana i robię wszystko na szybko. Dziewiąte założenie na mój temat to, że mam zaburzenie jedzenia. A więc nie mogę się z tym zgodzić, ale gdzieś taką przyszłość, mam nadzieję, że nie. Przeszłość rzeczywiście mam. Zaczęło się to gdzieś w okresie gimnazjalnym, kiedy wiadomo, że Tumblr, Instagram i inne media społecznościowe pokazywały nam, jak wygląda idealna sylwetka, jak piękne są szczupłe dziewczyny i tak dalej. I rzeczywiście wtedy bardzo, bardzo mocno tym przesiąkłam i zaczęłam brać to jakoś tak do siebie. Szczególnie, że to też był etap, w którym ja zrezygnowałam z chodzenia na zajęcia taneczne i dalej jadłam tak samo i widziałam, że to moje ciało się zmienia. Byłam w okresie dojrzewania, więc gdzieś tam to ciało zaczynało nabierać kształtów. Dodatkowo no, siłą rzeczy tyłam, nie mając takiego wysiłku fizycznego jak wcześniej. No i gdzieś tam zauważyłam, że trochę siadało mi to na głowę. Potem ciągnęło się jeszcze przez okres liceum, a nawet i po liceum. Na takim końcowym etapie zmierzałam się z zaburzeniami kompulsywnego objadania. Chyba tak to się mówi. Na szczęście teraz jest okej, pomimo tego, że jestem w sumie najszczuplejsza, jeśli chodzi o ten okres liceum i później, ale to nie wyniknęło z żadnych zaburzeń jedzenia i jestem z siebie naprawdę dumna i szczęśliwa, że ta moja relacja z jedzeniem jest już naprawdę na dużo, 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 dużo <laughs> lepszym etapie. I tak naprawdę jem słodycze, kiedy mam na to ochotę, jem też różne niedobre rzeczy, niedobre dla, wiecie, sylwetki, jeśli tak to można nazwać, ale gdzieś mam do tego takie zdrowe podejście i też trenuję, nie odmawiam sobie jakoś bardzo, ale też właśnie nie mam takich dni napadów na jedzenie, więc myślę, że gdzieś mam zachowaną taką równowagę fajną. Jeśli w ogóle bylibyście zainteresowani, to ja też chętnie nagram taki film o moich zaburzeniach odżywiania i jak w ogóle wyglądała moja historia. Teraz też w trakcie terapii trochę przerabiam ten temat i cofam się do tamtych lat, mimo że nie odczuwam, aby one jakoś tak na mnie aktualnie rzutowały, ale chciałam go sobie jednak tam ułożyć w głowie, przepracować, trochę rozgrzebać, żeby dowiedzieć się, skąd w ogóle to wszystko wynikało. Więc chętnie nagram taki film, mimo że może on nie będzie jakiś taki prosty, żeby się do tego cofać, ale myślę, że i tak teraz będzie mi łatwiej niż jeszcze kilka lat temu. Dziesiąte założenie na mój temat To, że jestem płaczliwa i emocjonalna, a nawet trochę histeryczna. Myślę, że jestem emocjonalna, bo dla mnie to jest okej, że odczuwam emocje i cieszę się z tego powodu, że odczuwam emocje i kiedy mam potrzebę sobie popłakać, to płaczę i widzę, że mi to też jakoś tak pomaga i działa oczyszczająco. Myślę, że w ostatnim czasie nawet sporo miałam takich momentów płakania, bo zaczęłam tą terapię i dla mnie to też nie było łatwe, żeby nagle tak się otworzyć i rozgrzebywać jakieś tematy, które były dla mnie kiedyś ciężkie i się okazało, że wcale ich nie przepracowałam. Ale tak na ogół nie uważam, żebym była super płaczliwa. Raczej rzadko mi się to zdarza. A emocjonalna, no to tak, no odczuwam radość, odczuwam złość, jestem w stanie to nazwać, że jestem wkurzona, a nawet wkurwiona, że jestem mega szczęśliwa, radosna, smutna i tak dalej, więc jasne, jestem emocjonalna, ale nie nazwałabym siebie histeryczką. Nie należę raczej do tych osób, które gdzieś bardzo mocno tak histeryzują i wyolbrzymiają to wszystko, co się dzieje. 11. założenie na mój temat to, że jestem bardzo świadoma swojej urody. Teraz ja się czuję w swoim ciele naprawdę fajnie, jestem świadoma tego, że jestem atrakcyjna i że wielu facetom, kobietom się będę podobać, ale to też różnie bywało i to też cały czas <laughs> różnie bywa, bo bywają sytuacje, że budzę się i mam takie: Boże, jak ja beznadziejnie wyglądam, o Jezus, nie mam ochoty tylko leżeć, nie wychodzić z łóżka i nie pokazywać się całemu światu. I wiecie, no mam takie dni i to jest normalne i nie widzę w tym nic złego. 12. założenie na mój temat, że jestem zdecydowaną kobietą, mam swój cel i do niego dążę. Tak, tak. <laughs> Jestem zdecydowaną, mam jakiś taki swój cel. Gdzieś tam wiadomo, czasem błądzę, czasem się gubię. Nawet opowiadałam o tym w moim pierwszym filmie, że jak się zwolniłam z pracy, no to jak już byłam trzeci miesiąc bez tej pracy, no to czułam, że jakoś nie mam tego celu. Gdzieś jakoś tak czułam, że się zamykam trochę w sobie, źle mi z tym było, ale no ja mam jakąś wizję tego, jakbym chciała, żeby moje życie wyglądało i staram się do tego dążyć i mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie, bo na ten moment jestem raczej zadowolona, w jakim kierunku gdzieś tam idę i jaki sobie obrałam tak naprawdę od już tam wcześniejszych lat. Ale też nie nazwałabym siebie taką osobą, która będzie dążyła po trupach do celu, bo to raczej nie. Bywały sytuacje, że miałam do jakichś różnych projektów taki słomiany zapał. Mam nadzieję, że z tym YouTube'em tak nie wyjdzie, no bo też wiecie, nigdy nie wiadomo, ale póki co mi się to podoba i chciałabym to kontynuować, więc mam nadzieję, że nawet jak gdzieś tam stracę motywację, to potem za chwilę ją odzyskam i powrócę z impetem. A nawet nie będzie żadnych powrotów, bo nie chciałabym przerw, <laughs> po prostu będę cały czas działać. 13. założenie, które napisaliście mi na Instagramie, to, że jestem bardzo wesołą osobą.
I raczej się z tym zgodzę, chociaż to tak samo jak ze wszystkim, no różnie bywa. Są sytuacje, że wcale nie jestem wesołą osobą, ale tak na co dzień myślę, że jestem pogodną osobą. Dajdzi też często mi mówi, a to jednak on ze mną najwięcej przebywa, że bardzo się cieszę, że właśnie jestem taka promienna, uśmiechnięta i w ogóle. Też często byłam takim pajacem w grupie, że tam wiecie, sobie śmieszkowałam, odwalałam jakieś głupoty, ale też bez przesady, bo jestem raczej spokojna ogólnie, ale jednocześnie jestem taką trochę wariatką, ale gdzieś tam wszystko w granicach zdrowego rozsądku. W ogóle zdrowy rozsądek to jest coś, czym się zawsze staram kierować. No więc jest to kolejne założenie, z którym bym się zgodziła, że jestem wesołą osobą. Nie należę do osób, które kochają dramy. W ogóle ja nie znoszę się kłócić i nie pamiętam, kiedy ostatnio z kimś się pokłóciłam, że z nim nie rozmawiałam. Nie znoszę tego, nie lubię dram, nie... W ogóle mnie to nie interesuje. Ja w takich sytuacjach najchętniej bym się wymiksowała, bye i w ogóle proszę mnie w to nie mieszać. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że tutaj niektórych zaskoczyłam tymi odpowiedziami, bo ja powiem Wam, że trochę się zaskoczyłam, czytając te założenia na mój temat, że jestem właśnie introwertyczna, spokojna, taka hej, cicha myszka, a tak wcale nie jest. Zaznaczę, że żadne z tych założeń nie uderzyło mnie jakoś szczególnie, no bo to są tylko założenia. Też prosiłam, żebyście pisali nawet jakieś spicy rzeczy na tym Instagramie, bo ile można słuchać o tym, że jest się sympatyczną. No bardzo mi miło, ale no chciałabym, żeby tak wiecie, czasem prosto z mostu mi napisać, co o mnie sądzicie, żebym ja też mogła się do tego jakoś odnieść. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie odpowiedzi, jakie mi napisaliście. Niestety nie mogłam ich tutaj wszystkich zawrzeć, no bo też nie chciałam, żeby ten film trwał jak film pełnometrażowy, ale naprawdę bardzo doceniam każdą z wiadomości od Was. Zachęcam też do obserwowania mnie na Instagramie, będzie mi bardzo miło, na pewno też jeszcze nieraz będę angażować Was w moje odcinki, żebyśmy mogli się cały czas lepiej poznawać. I co? Będzie mi też miło, jak zostawicie lajka, subskrypcję lub komentarz pod tym filmem. <laughs> Znowu czuję się jak żebrak, ale tak, no będzie mi miło, co ja będę ściemniać. Więc tak, to tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym.